Dobry wieczór.
Następny kto tam stoi?
Oj, kurwa, proszę pana, ten Gołębiewski to z takimi dziewczynami rozmawiać przed wyjściem, bo tu każda teraz robi z siebie gwiazdę.
Nie ma nikogo. Dobry wieczór. Co się dzieje? A to standard.
Chryste, panie kochany. Kurwa, za tą dupę jedną? Ja nie wiem, ja właśnie jednej rzeczy nie rozumiem. Chce się dupy, a jak się tak kurwa popatrzy, na chuj mi ta dupa na przykład, no. To jest pojebane, wie pan? No po prostu jest pojebane i to...
No jest. Gdzie idziemy?
Bo ja dzisiaj chciałem do makaronu wejść, a mi mówi, do makaronu, a, a idziemy do, do, na Grabówkę, daleko idziemy.
Gdzie idziemy, tylko pan powie.
Do mój taksówka chyba też kurwa za, zaspał już. To nie ma ludzi? Pusto?
Koniec. No są siły od rana walczą wszyscy, to ile można.
Ja właśnie tego nie rozumiem jednej rzeczy, ile można. Moim zdaniem to trzeba zrobić coś innego, co zawsze. Niech zostają ludzie, kurwa, w Gołębiewskim do piątej, niech siedzą, niech kurde biorą alkohol. Nie jak, jak baranki Boże wychodzą, go za dziesięć czwarta kończy imprezę. trzydzieści złotych za wejście. Impreza, powiem panu, makabryczna, gdybym mógł wejść do makaronu, ja tam nie byłem. Nie wiem, bo nie chcę mnie tutaj kurna cipa wpuszczać, ale powiem panu tak, moja obserwacja z mojego wieku kiedyś to jest po prostu katastrofa. Gówniarze, gówniary, jakie marynarki, jaki kurwa klub. To Gołębiewski oczywiście to jest, to hotel? No i teraz co? Czwartek bramki, nie, zostańcie, pobawcie, jutro kurwa święta, tak?
No tak.
To do kościoła trzeba iść? To pójść na siedemnastą, nie, idą kurwa jak, jak na smyczy, wychodzą. I to mnie przeraża. A nie ma, na zachodzie kurwa albo, albo może za mało, to trzeba było nawciągać, czy nie wiem, kupić czy jak. Może tam biorą, no. I to jest, że takie wychowane jak, jak, jak w tym. I to jest właśnie złe, bo tutaj tak, o tu do tańca, nie, nie pobawi się. A ja mówię, co? Nie, nie będę tańczyła. To jakiego chuja tu przychodzisz? Jakiego chuja? Pokazać się? Bo ona myśli, co, jak ja zatańczę, to już na chatę ją chcę brać? No ruchać ją chcę? Ja ją kurwa w dupie mam, no. Nie, nie zatańczę. Tak znowu już, już, już za piętnaście czwarta już koleżankę bierze do domu chodzi. Bo co? Bo ma zamek elektroniczny, do domu nie wejdzie? I to jest, proszę pana, dla mnie dziwne. To taki kurwa, to jest białystok, to jest taka właśnie jebana wiocha, no.
No, ale to, to wszędzie tak, kurwa, Warszawa to samo.
O się kurwa nauczyli, wychodzi z klubów, nie, płacisz, to się baw. Teraz zostało kurwa, kiedyś się zostałem raz później w Gołębiewskim, to gej podrywa, kurwa, facet podchodzi. Toż to to pierdoli, drinki, wypierdalaj, kurwa, no brakuje mi. Zostało teraz dwie dziewczyny i siedemnastu facetów, to, to o to chodzi? To robisz teraz gejowskie imprezę po czwartej?
Gdzie ja? Zaraz ich wygonią, kurwa.
No, tak wychodzi, no. Się kurwa w dupę pukałem, no to... Panienki słabe, cztery ładne, Cześć jak ładne, to kurwa młode. Dla mnie to się to nie było imprezy, naprawdę, no to, to, to jest tak, musiałem gdzieś być, bo byłem, tak?
No to tak zostało przereklamowane, kurwa, no. Wiadomo.
Jamówka w którym miejscu? Prosto?
Ej, jak, jak pójdziemy jak usługowa, tak kieruję, spokojnie.
Dobra, dobra.
Ile razy? Gdzieś kiedyś pamiętam do tego, do, nie, łóżko to było Rokoko. Gdzieś tam, o teraz skręcamy, do łóżka, gdzieś tam nie chciała wpuszczać. No, a tam jakiś tam znajomy, a bo pan tam, tam pierdoliła, no chuj. Zacząłem wchodzić.
Ale mnie to kurwa.
Było, ja powiem, ale tylko skończę, impreza była do szóstej rano, zabawiałam dziewczyny.
No.
Do, ja nie mówię, że z nimi tam ten, czy, ogólnie była jakaś impreza, była i mówię, widzi pani, był klimat, była, był, był, był jakiś, był jakiś power, była jakaś, jakaś, nie wiem, no, jak to się mówi, jakiś yy, więź, bawiliśmy się, tak?
I stawiało i koniec, no.
Do szóstej, do pół do szóstej. I było szczęśliwi.
Oni są pojebani, bo w tych lokalach to wolą wpuścić kurwa dwudziestu gnoi bez kasy, to jedno piwo będą pili jak jednego konkretnego faceta.
No. A jednak wolą.
No. No to ja wiem, bo ja sam nieraz do łóżka chciałem wejść, a dzisiaj nie ma miejsc.
A, to...
Dzisiaj, no co ty mi tu pierdolisz, że nie ma miejsc, kurwa.
Właśnie.
Puszczaj tych małolatów, bo to taka moda przyszła z Warszawy u nas na selekcjonerów, kurwa, no.
No właśnie, tak, no to chyba tak jest.
A ten, ale u nas nie mają selekcjonerów, bo ten selekcjoner nie ma zielonego pojęcia, jak klienta z kasą wyłapać.
A czyli nie mają, tak?
No nie mają, no.
A, a ona jak dzisiaj, bo ja pan bo makaronu.
No, no to ty idziesz, kurwa, wydać tam parę stówek, tak?
Tak, bo ja właśnie o tym makaronu, gdzie zachodzę do dziewczyny, mówię, a ja o pana od razu poznałem, bo pan był na hal i na molny.
No.
Może proszę panią, ja stałem w kolejce spokojnie, jaki na holny, jaki na mal, jaki na molny.
No.
Ja sobie stałem, pani powiedziała mi nie puści. I no jak ja będę pracowała, to pan nie wejdzie. No mówię, no dobrze, to jaki na halny, jaki na molny, bo ja cię znam. Chuj kurwa się znasz, durno kurwa cipo, się znasz. Bo to sobie mi się wzięła i tak by przyszło, no.
Tak, chcę pokazać palca.
Bo coś się nie podoba u mnie w mojej osobie i tyle, no.
To nie, bo to jest problem
Kurwa puści gościa w trampkach, a nie puści gościa w pantoflach, no.
z Peterem pełnym, kurwa.
No tak, no.
<laughs> No, wiemy.
Ona powiedziała mi w makaronie, do, do ile będzie pracowała, ja nie wejdę. Nie ma żadnych szans. Bo ja jestem, bo ja przychodzę dziewiąty raz, jestem na molny. No to kurwa, to co ja mam robić, nie przychodzisz?
No.
To się ja bym na molny, by kurwa w ryj pierdolił, dał raz w, w ryj. Wtedy bym był na molny, tak? Tylko na molny jebnąłem, do widzenia, w ogóle się nie pojawia.
No tak, no.
Kurwa, stoi w bokach ten salon i on tu pierdoli. No niestety, no trudno, no tak, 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 niech tak będzie. Ja jeszcze to rozumiałem, a jeśli powiedziała, że na, hol, na halny i na molny, to już dziewczynka sobie kurwa robi, robi jakiś kurwa swoje, swoją tą, swoją wizję dla osoby, której w ogóle nie zna, no. A te buty, które nią stoją, te bramkarze to takie mają, jak ja postałem piętnaście minut, to takie mają tomaty, że po prostu ja wolał buty pastować kurwa dla osoby niż z nimi rozmawiać. Bo to jest ładna dziewczyna, nie powiem. No ale chuj, ja powiedziała, że mnie nie wpuści, no i co mam zrobić? Muszę do, do Górskiego nie byłem pół roku, a dziś są cudowne kurwa syf.
I mówię, po chuj, bawić się, nie? O teraz zaraz będziemy skrecze, usługowo, a tu w lewo. Nie, nie, o czwartej wychodzą, bo Makaron tam niby grał do szóstej, ale to do szóstej to tam chuja on gra dzisiaj. To jest pewnie pusto.
Eee, już tam ta raczej końcówka. Pomęczeni wszyscy to szkoda.